Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie lwy w horoskopie na grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmując wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Lwy, grudzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, rady, wskazówki dla lwów. No bardzo ładnie, kochane lwy. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę, dwójka buław. No możecie mieć chwilę takiego przeczekania, kontemplacji, zastanowienia się nad tym, czego potrzebujecie, co jest dla Was istotne, na co się nie godzicie. Także dajcie sobie chwilę na takie przemyślenia. Co Wam może poprzeszkadzać w Waszym sukcesie? Królowa buław, ósemka kielichów. Jakaś kobieta, temperamenta, charyzmatyczna, która się nie boi wyzwań, która odważnie sięga po swoje. Może to być osoba, która Wam się bardzo podoba, albo osoba z przeszłości, albo to i to oczywiście. Natomiast to jest kobieta, od której trzeba by było jednak się zabierać, tak? Trzeba by było się odwrócić. No a Wy jakoś nie możecie odejść od tej dawno obranej ścieżki, starej, starej ścieżki, która gdzieś tam już została wydreptana dawno temu. No właśnie i dotyczy tej kobiety. Także warto by było jednak zrobić tył wzrot i iść po prostu w nowe. Karta rada, karta słońca, no zwłaszcza, że macie taką piękną kartę. Najpiękniejsza energia w tarocie. Karta słońca mówi o spełnionych marzeniach, o zrealizowanych planach, o tym, że cały wszechświat sprzyja, że niemożliwe nie istnieje, że wszystko jest w Waszych rękach. Także nie bójcie się, spełniajcie swoje marzenia, odważnie idźcie po swoje. To, co nieuniknione i wynik, dziewiątka kielichów, karta sprawiedliwości. Nieuniknione jest to, że ktoś może nakładać maskę, na przykład ta kobieta, ktoś może nakładać maskę, udawać kogoś innego, żeby się po prostu przypodobać Wam, tak? Także zwracajcie uwagę na to, czy wszystko jest takie, jak Wam się wydaje, że jest. Zwracajcie uwagę na szczegóły, na detale, ale również nie nakładajcie maski, żeby się komuś przypodobać. Wystarczy, że będziecie tylko i aż sobą, to definitywnie wystarczy. I karta sprawiedliwości mówi o podsumowaniu, o pogodzeniu się z różnymi kwestiami, o rozliczeniu, o pozostawieniu przeszłości z tyłu i pójściu w nowe. Może, możecie mieć jeszcze trochę wątpliwości w dwójce mieczy, ale szóstka kielichów już na Was czeka, czyli karta miłości, wsparcia, przyjaźni, dobrobytu, dobrej komunikacji, bardzo fajnych wydarzeń i super wiadomości. Także super. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki i życzę fantastycznego grudnia. Do usłyszenia, do zobaczenia.